Czy pracujesz, czy praca pracuje tobą? Ciekawe. Czy ja pracuję, czy praca pracuje mną? Hmm. Jeszcze jest wersja trudna. Nie mam pracy, nie mam tak bardzo, że to, czego nie mam, ma mnie. Niech się zastanowię. Nie mam pracy, nie mam tej pracy tak bardzo, że ta praca, której nie mam, ma mnie. Możliwe. Ale patrzę na tę sytuację i widzę, że każda praca, jaką wykonam, nie tyle jest robiona przeze mnie, nie tylko ja ją robię, co dokonuje się modyfikacja na mnie poprzez to, że coś tam robię, że pracuję, czyli praca dokonuje na mnie modyfikacji, ale to ja się uczę. Uczę się mniej lub bardziej nowych rzeczy, jestem stawiana w jakichś tam sytuacjach i reaguję na nie, i tworzę treści, i wydarzenia tworzę, i relacje też tworzę. Zmieniam się, ja się zmieniam. Za każdym razem. Zmieniam się poprzez moją aktywność. No, powiedzmy prawdę, staję się starsza i starsza, no i mądrzejsza. Mądrzejsza o doświadczenia tej pracy czy tamtej pracy, wszystkich moich prac. W tym kontekście każde zadanie wpływa na tworzenie mnie z przyszłości. Wpływa na moje realne umiejętności, nie takie płaskie C V. Wpływa na to, co będę jeszcze robiła, na to, na co się zdecyduję teraz, zaraz lub za jakiś czas. Wpływa na to, czemu mówię tak, a czemu powiem nie. I jeżeli praca tak siłą trzyma mnie w jednym miejscu i ja wytracam tę aktywność, to zaczynam szukać takich drzwi, których jeszcze nikt tutaj nie użył. I uwaga, szukam, szukam, szukam i znajduję je. I idę, potem po prostu znowu idę do przodu. Czasami szukanie jest takie męczące. Mnóstwo zakrętów, dziur, ale i cudnych tarasów, otwartych okien. Ja to wszystko muszę przeżyć w szukaniu, w aktywności. Jest tak, że kiedy się wreszcie zapominam w działaniu, zafascynowana tym, co właśnie powstaje, co robię, to jest właśnie moja praca. Wykonywane zadanie, które mam ja i które jednocześnie ma mnie, ale to ja decyduję, na ile ta praca mnie modyfikuje. Zatem wolność dla mnie, wolność dla mojej pracy, wolność dla wszystkiego. Zatem wolność dla mnie, wolność dla mojej pracy, każdej mojej pracy i wolność dla wszystkiego. Tadam, tadam, tadam.